Hybrydowo nas atakuje państwo U. Niby walczą z Rosjanami, ale tak naprawdę stosują politykę roszczeniową wobec Polski. Oni nas po prostu doją. To nic dobrego dla nas. Daliśmy im nasz sprzęt wojskowy, a oni na tym sprzęcie powywieszali banderowskie flagi. Mówię o rosomakach. Jeden z nowocześniejszych polskich sprzętów został przekazany stronie państwa U, a oni bezczelnie wywieszają tam banderowskie flagi. To jest po prostu niesamowite. Dalej, ta polityka roszczeniowa. Oni tu przyjechali, bo im ktoś do łbów nawsadzał, że im się należy, że oni są w pierwszej kolejności w Polsce traktowani. Oczywiście nie wszyscy, nie chcę generalizować i wszystkich stawiać w jednym szeregu. Są normalni obywatele państwa U, którzy tu pracują od kilkunastu lat bardzo często, którzy pracują na naszą gospodarkę, którzy zarabiają, płacą podatki, ale niektórzy bezczelnie przyjeżdżają i mówią tak jak ich prezydent, czyli dej, bo nam się należy, bo jestem uchodźcą, bo ty, Polaku, masz zapierdzielać. Czy to nie jest działanie wrogie? Tak, w mojej ocenie to jest również element wojny hybrydowej.